Witam was serdecznie, z tej strony Bolek w nowym filmie na tym kanale. Miał to być teraz zwykły odcinek Piwko z Bolkiem, lecz między nagrywania tego odcinka stwierdziłem, że fajnie by było, jakbym ten odcinek zrobił tylko o jednym temacie, czyli o tym, jak wyglądała moja przygoda z YouTube'em i jak ona nadal wygląda i dlaczego zaczynałem i kto był dla mnie inspiracją. Bo wczoraj wyszła taka wielka drama. Może być, że w tym odcinku otwieram jakieś wątki i je nie kończę do końca, bo w mojej głowie dzieją się różne rzeczy, jestem mega zmęczony, no i od piątego roku życia mieszkam w Niemczech. A więc zacznijmy od początku. Rok dwa tysiące dwunasty. Pierwszy raz wbiłem na YouTube'a, który polecał mi kolega. Mówił, że mam sobie założyć tam kanał na YouTubie i wtedy będę mógł sobie różne tam rzeczy oglądać, lajkować jego filmy. Przedstawił mi tam jakiś kanał, który nie był jego. Wtedy nie miałem tylu znajomych, miałem tylko moich przyjacieli Polaków, którzy mieszkali na innej dzielnicy i niestety nie mogłem tak często tam u nich bywać, bo mieszkali po prostu dalej ode mnie. Zaczynałem oglądać YouTube'a i zauważyłem takich YouTuberów jak Polski Pingwin, Idelti, Denitrozyniak i różne tam inne kanały. Gdy oglądałem sobie te filmy, na przykład tego Stewarta, czyli Polskiego Pingwina, myślałem sobie, wow, fajne filmy tam nagrywa. W jakimś tam momencie zauważyłem, że on mieszka w Anglii i zaczął przez internet się interesować polskim internetem, też szukać z ludźmi tam kontakt. No i mega mnie to jarało, że koleś pomimo tego, że żył w Anglii, mógł być sławny w Polsce. Moim planem było kiedyś się przeprowadzić do Polski, no bo te Niemcy mi zbytnio nie pasowały. Nie mogłem się jakoś tam porozumiewać z ludźmi, którzy tutaj żyli. No i język mi się również nie podobał. Pomimo tego, że nie rozmawiałem aż tak dobrym, płynnym polskim, jak ci, którzy tam żyli. Pamiętam, gdy jeździłem do Polski, to ludzie o wiele razy lepiej ode mnie mówili i mogli też idealnie pisać. Ja wtedy się uczyłem przez internet pisać po polsku, lecz nie tylko sława była dla mnie bardzo ciekawa, żeby być popularnym, tylko też to, że ludzie cię akceptują i chcą z tobą nawiązać kontakt, co było oczywiście u niego możliwe, lecz było widać, jak on to wykorzystał, nie? A najgorsze jest to, że te ofiary, które dzisiaj ostatnio wyszły, okazały się, że były w takim identycznym wieku, gdy ja go właśnie oglądałem. Po paru latach przeprowadził się do Polski i gdy widziałem te filmy, jak tam relacjonował wszystko, całą przeprowadzkę, pomyślałem, wow, ten koleś naprawdę robi to, co chce robić i mnie dalej motywował, żeby tworzyć materiały. Wszystkie moje materiały tak naprawdę nie pasowały do mnie I nagrywałem w sumie po prostu jakieś tam filmy, żeby tam mieć jakąś sławę. Oczywiście pisałem moje scenariusze i do dziś piszę oczywiście scenariusze do filmu, ale wtedy to były całkiem inne. Wychowałem się również na Abstrachujach, oni robili najlepszy content, robiłem tam swoje fabuły, nagrywałem bardziej takie jakby seriale, tworzyłem naprawdę mnóstwo takich um, filmów. Jakieś tam komentary let's play próbowałem, ale nigdy mi to jakoś nie wychodziło. Nagrywałem Bandicamem let's playe, ten Happy Wheels, to wyglądało to tragicznie. Ale miałem tam niektórych osób, którzy mnie tam wspierali, pisali komentarze, subskrybowali mnie, ale było też sporo negatywnych komentarzy. Moi rodzice mnie nawet do tego wspierali, że pożyczyli mi tam trochę siana, żebym mógł sobie kupić kamerę. Miałem mnóstwo kanałów w życiu, chyba łącznie jedenaście lub dwanaście i wszystko robiłem. Wtedy wyszedł później ten Boxdel, robił te ciekawostki i widziałem, jak się wszystko rozwijało. Później powstał ten Fame M M A. Boxdel był również dla mnie motywacją. Myślałem sobie, kurde, koleś tyle robi. Teraz ostatnio też transformację miał swojego ciała, schudł parę tam kilo i sobie myślałem, kurde, ci ludzie to są prawdziwi ludzie. Lecz to, co wczoraj wyszło, mnie mega obrzydziło. Myślałem, że ci ludzie naprawdę są warci polecenia, oglądania i tak dalej. Czuję się mega oszukany, nie? Oczywiście wzorowałem się też innych youtuberów, jak na przykład Denitrozyniaka i tam innych ludzi. Mam nadzieję, że oni są spoko. Widać, co to za ludzie są na tym internecie, nie? Ostatnio było też z tym Arkiem Tańculą, że on tam wykorzystał jakąś kobietę. Tak samo jak z Gargamelem. Chcę się uczyć dziennikarstwo. Wiem, że z tego co ja pamiętam, to on studiował dziennikarstwo, no i robił naprawdę fajne materiały. Właśnie przez niego się tak starałem robić taki porządny research. Oczywiście się też inspirowałem innymi youtuberami, jak na przykład Strong F. To są prawdziwi dziennikarze, którzy są sponsorowani przez niemieckie państwo, przez niemieckie podatki, ale robią naprawdę fajną pracę i widać, że mają pojęcie o, o tym, co robią. Z Gonciarzem to samo. Od początku wydawał dla mnie się mega spoko kolesiem. Później coś tam odpierdalał, miał tam różne dziwne fazy. Później mówiono, że on jest cuckoldem, lecz tak naprawdę no nie był takim cuckoldem. On robił naprawdę niezbyt dobre rzeczy. Ale lubiłem go oglądać, bo nagrywał fajne ujęcia, jak te filmy montować. Co wy o tym wszystkim myślicie? Dajcie znać w komentarzach, czy youtuberzy dla was też byli w niektórych sytuacjach idolami, czy się na czymś tam wzorowaliście, nie wiem, czy takie słowo w ogóle istnieje. Co wy o tym wszystkim myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Życzę wam miłego wieczoru dnia, zależy, który wy to oglądacie. Elo.